Taki trudny temat porusza dzisiaj święty Paweł Apostoł do pierwszych gmin chrześcijańskich. Wypowiada się takim zdaniem: kto nie pracuje, niech też nie je. Zdajemy sobie sprawę, że te słowa zostały wypowiedziane w takim bardzo ścisłym kontekście, ponieważ pierwsi chrześcijanie dzielili się wszelkim dobrem, które posiadali i pewnie byli tacy, którzy nadużywali te dobra swoim lenistwem, swoją opieszałością, czy takim po prostu lekceważeniem podejścia do swoich obowiązków. No takie dalekie echo. Bo człowiek wciąż jest zawsze taki sam. Ale tutaj to wezwanie świętego Pawła Apostoła mobilizuje nas do przemyśleń w zakresie właśnie naszego podejścia do pracy. Wiemy, że istnieje praca zawodowa, ale istnieje też inne pojęcie – praca nad sobą. Zastanawiające jest to, że chrześcijaństwo od samego swojego początku uważa, że pewne dobre cechy można w sobie wypracować. To nie jest genetyka, to nie jest kod genetyczny, że ktoś jest dobry. Tylko chrześcijaństwo uważało, że człowiek na wskutek pracy nad sobą może stać się dobry, życzliwy dla innych. I to wypracowane dobro nazywa się niepopularnie, nazywa się cnotą. Że człowiek wypracowuje w sobie cnoty. Dzisiaj to słowo po prostu, jakby można powiedzieć, uległo wypaczeniu, nawet nie tylko wyblaknięciu, ale wypaczeniu. Gdy sięgniemy po prostu do źródeł chrześcijańskich, zobaczymy, że właśnie słowo cnotliwość to znaczy wypracowane w sobie dobro. Człowiek, który wypracował w sobie miłość. Miłość do Boga najpierw i potem do, do ludzi, ale on w sobie to wypracował, czyli ćwiczy nad tym, pracuje. Drugie pojęcie pracy to jest oczywiście praca zawodowa, która niesie z sobą wysiłek, trud, pot, konieczność utrzymania się i w jaki sposób można te dwie rzeczywistości ludzkie w sobie zrealizować i pogodzić tak, żeby się Bogu podobać. Bo Bóg chce, żebyśmy byli doskonali. Kiedyś przyglądałem się informacjom, jak wygląda to w krajach niechrześcijańskich, na przykład w takich krajach jak Chiny, kiedy praca zawodowa staje się całym życiem człowieka. Na przykład jeden zakład produkcyjny ma wielkość województwa, które istnieje w Polsce i zatrudnia milion osób. I tam na przykład produkowane są komórki, ci ludzie zostają wynagrodzeni minimalnie, tak żeby przeżyli, mieszkają na terenie zakładu pracy. I powstaje takie pytanie chrześcijańskie, bo to u nas my się zastanawiamy, czy to jest uczciwe, czy to jest po prostu ludzkie tak traktowanie innych osób. Oczywiście dla nas ludzi, którzy są wychowani w duchu Chrystusowym, my zawsze myślimy o tym, że człowiek powinien tak żyć, Żeby drugi człowiek mógł przy nim się także rozwijać, bo właśnie taki jest cel pracy, osobisty rozwój. My spotykamy się z różnym podejściem do pracy. Niektórzy uważają, że praca jest złym koniecznym. Po prostu trzeba swoje odwalić, wziąć pieniądze i, i odejść. Tak. Niektórzy mówią, że mają nadmiar pracy, ale w pracy też trzeba zachować złoty środek. Człowiek nie żyje dla pracy. Nie żyje dla pracy. Znam wielu takich ludzi, którzy wiedzą, że pracują, ale wiedzą też, że pewne dni nigdy nie podejmą pracy ze względu na rodzinę, ze względu na swoje życie osobiste. Wolą żyć biedniej, wolą mieć mniej pieniędzy, ale wiedzieć o tym, że to jest dzień poświęcony najbliższym i tutaj koniec. Mimo jakichś dużych ofert, dużych pieniędzy im zajął ten czas. Bo najważniejszym darem człowieka to jest jego własny czas. Nie pieniądz, ale czas. I dlatego też trzeba umieć w sobie też wyważyć pracę i czas. Praca, która ma służyć utrzymaniu, i czas, który nie można kupić żadnymi pieniędzmi, bo człowiek ma swój czas i ten, to największe dobro, które może ofiarować drugiemu człowiekowi, to swój czas osobisty. Dlatego nie należy zapominać w życiu rodzinnym, w życiu osobistym, w życiu właśnie w relacjach, że czas jest tym wspaniałym dobrem osobistym drugiego człowieka. I to najpierw trzeba w sobie też przemyśleć. Moi drodzy, niektórzy ludzie są wezwani do jeszcze doskonalszego życia. Chcą po prostu żyć bardzo głęboko i blisko Boga, blisko Matki Najświętszej. Znam takie osoby, które kochają Matkę Bożą i powiem, spróbowałem z nimi zmówić różaniec, to mnie ochrzanili, że mówię za szybko i nie wkładam w to żadnego uczucia. No, stary proboszcz dostał ochrzan od ludzi, którzy odmawiają różaniec sercem, wolniutko i tak właśnie serdecznie. Więc muszę się do, do tego przed wami przyznać, że są tacy ludzie, więc czułem się zawstydzony i cały czerwony. Ale chcę o tym powiedzieć, że y, są tacy y, wśród nas, y, którzy taką wagę przywiązują do modlitwy i też do swojego życia osobistego, rozwoju i do Matki Najświętszej, czując z nią taki osobisty związek, że chcą po prostu być przy niej jak najbliżej, jak najserdeczniej i wszystkie swoje myśli i swoje sprawy rozmawiają z nią. Czyli nawet, nawet półgłośno mówię: Matko Boża, zobacz, co tutaj i jak to wszystko u mnie wygląda. Z opowiadań o świętym Janie Pawle drugim, jak spotykał się takim krawcem, który zorganizował swój zakład w taki sposób, żeby mógł modlić się, żeby mógł tam po prostu przebywać jak na pustelni i zbliżać się do Pana Boga, wykonując pracę taka, która pozwala mu na jego utrzymanie.
My mamy przestawione wartości. Nam się wydaje, że mamy zarabiać jak najwięcej, żeby potem co z tymi pieniędzmi robić? No co ludzie robią dzisiaj z pieniędzmi? Wycieczki za granicę i najlepiej plaża, lenistwo, obżarstwo. I to jest po prostu cel i marzenia wielu, wielu, wielu ludzi, żeby po prostu znaleźć się w hotelach gdzieś na plaży, nic nie robić, jak to było, chłodne piwko w cieniu pić, tak? Taka piosenka jest. I to jest marzenie. A tutaj my, którzy zostaliśmy ochrzczeni przez Boga, mamy inne cele. Nasze cele to zbliżanie się i doskonalenie się. I moi drodzy, jeden tutaj z parafian mi powiedział też takie fajne zdanie. Człowiek stworzony jest dla pracy. Stworzony jest dla pracy, bo praca rozwija. Moi drodzy, ja powiem wam jako świadek osobistego doświadczenia, ja się interesuję elektroniką, ale przez to, że ja pracuję, wykonuję w różnych parafiach, pomagam kolegom w nagłośnieniach, ja się też w tym zakresie rozwinąłem. Musiałem chodzić na szkolenia, musiałem czytać, musiałem oglądać różnego rodzaju programy techniczne, żeby się rozwinąć, bo praca rozwija. Bo praca stawia przed człowiekiem pewne wyzwania i pewne trudności, które człowiek musi, musi pokonać. I zawsze wiem, że w pracy jest, tak jak w raju, Pan Bóg powiedział po grzechu pierworodnym, że ziemia będzie wydawać chwasty. I w pracy zawsze jest chwast. Zawsze coś wyrośnie nie tak, nie tak właściwie i te chwasty trzeba wyrywać. Czasami na wyrywanie chwastów trzeba poświęcić dużo czasu, cierpliwości i trzeba właśnie te chwasty cały czas usuwać. I nie jest tak, że każdemu uda się w pracy, że wszystko będzie super, będzie bez kłopotów, będzie po prostu fajnie i, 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 i przyjemnie. Żebyście pamiętali, że najtrudniejsza praca to jest praca z ludźmi. Dlatego, że każdy człowiek ma inny charakter, każdy człowiek chce być szanowany, każdy człowiek chce, żeby traktować go uprzejmie, żeby go po prostu w odpowiedni sposób traktować, a ludzie dzisiaj wychowywani są, jak to kiedyś powiedziałem, tak bardzo indywidualistycznie. Im się wydaje, że ten świat jest dla nich i właściwie to oni są centrum świata, właściwie są słońce, wokół nich wszystko krąży i tak naprawdę konsumpcjonizm, taki konsumpcjonizm, który niestety dotyka również Kościoła. I tacy ludzie na przykład nie rozumieją, że sakrament nie jest usługą. Nie jest usługą taką, jak się idzie do sklepu, czy idzie się na przykład do naprawy samochodu, usługa naprawy. Sakrament jest egzystencjalnym przeżyciem danej osoby w Kościele, więc tutaj na przykład duszpasterz się cieszy, że ktoś poważnie podchodzi do sakramentu, że chce przystąpić do spowiedzi, że chce w właściwy sposób przygotować się do tego sakramentu. To jest naprawdę radosne również dla, dla każdego kapłana, który widzi takie po prostu perfekcyjne podejście do, do spraw sakramentalnych.
Jest jeszcze jedna przestrzeń, o której na początku powiedziałem, o którym, której chciałem teraz powiedzieć. Mianowicie praca nad sobą wymaga pewnej systematyczności. Na początku swojej drogi kapłańskiej byłem w takiej parafii, że poszedłem właśnie do chorej staruszki, która była nauczycielką i mówiła: proszę księdza, ja sobie zrobiłam taki plan mojego doskonalenia w wierze. Ja pomyślałem, co sobie osiemdziesięcioletnia kobieta jeszcze chce się doskonalić. No wiadomo, każdy ma różne myśli. I ona przedstawiła mi swój program dnia, że rano wstaje o godzinie siódmej, siódma trzydzieści modlitwa, siódma trzydzieści rozpoczyna czytanie Pisma Świętego, potem robi różaniec i taki zrobiła sobie plan dnia. Niezwykłe to było przeżycie, jak mi pokazywała właśnie ten plan dnia. Pomyślałem sobie, są niezwykli ludzie między nami, którzy przez całe życie chcą się doskonalić w wierze, w miłości, w zbliżaniu się do Boga, ale ich nie widać, oni się nie chwalą, ani też telewizja ich nie pokazuje, bo co telewizja może pokazać osobę świętą? No i pokazują tylko przestępców i gangsterów. Ci są głównymi bohaterami ekranów telewizyjnych, a zresztą w telewizji nikt nie pracuje, wszyscy mają pieniądze, ale nikt nie chodzi do pracy. Taki stwarza się mit rzeczywistości, że to jest naj, najlepsze życie, nie chodzi do pracy i mieć pieniądze. I dlatego też ten osobisty rozwój, praca nad sobą, to jest też pewne trudne zadanie, które przed człowiekiem stoi. Kościół od wielu wieków mówi o pracy, jaka ona powinna być, jak, czy, że powinna być uczciwie wynagradzana, że pracodawcy nie powinni traktować przedmiotowo swoich pracowników. A często jest tak, że pracownik to taki, taka rzecz, wykonuje swoją robotę i raus. Jeżeli nie wykonuje, jest ich za dużo, trzeba po prostu zlikwidować, zwolnić, na bruk wyrzucić, niech sobie radzą, bo teraz wszystko robią maszyny, roboty. Czytałem historię właśnie Volkswagena, zakładów pracy, kiedy wprowadzili robotyzację linii produkcyjnej, nikt nie stracił pracy, bo wprowadzili taki system, który pozwolił wszystkim się utrzymać. Może nie na tak wysokim standardzie jak kiedyś, ale pozwolił wszystkim zostać i utrzymać pracę. Ale dzisiaj my mamy kapitalizm taki, że każdy pracodawca myśli, że on jest nad człowiekiem, można powiedzieć, czy jest kimś wyżej, bo chciałby po prostu tak zorganizować pracę, żeby dla siebie mieć jak najwięcej, Drugiego obciążyć jeszcze pracą trzeciego i tego trzeciego zwolnić, żeby ten drugi miał więcej pracy, więcej roboty, a, a w ten sposób mniej płacił pracodawca. Czy to jest uczciwe? Czy tak właśnie powinno wyglądać życie chrześcijańskie? Życie według wiary, według odpowiedzialności przed Bogiem, to warto, warto się czasami nad tym zastanowić, czy właśnie tak to powinno wyglądać. Większość naszych parafian ma bardzo trudne życie, bo musi wstać rano, podjechać do Trójmiasta w korkach i tam pracować w budowach, w różnych innych Gdańska, żeby dojechać w korkach. To jest naprawdę nie lada wysiłek. Niełatwo przedostać się przez Żukowo i wrócić z powrotem do domu, czyli taki dzień wygląda od wczesnego rana do, do późnego wieczora. Zawsze praca powinna przynosić dobry owoc, jeżeli człowiek tę pracę przeżywa razem z Panem Bogiem. Jeżeli w pracy modli się za swoich najbliższych, jeżeli w pracy powierza swoje doświadczenia Panu Bogu i do, w pracy przedstawia również te swoje doświadczenia na ołtarzu Pana w niedzielę, bo właśnie po to jest niedziela, żeby cały tydzień zamknąć na ołtarzu Pana, żeby to Panu Bogu wszystko ofiarować. I te nasze wszystkie doświadczenia i te wszystkie trudy i wysiłki, żeby, żebyśmy sami się doskonalili, ale żeby doskonaliło się całe środowisko w miłości wokół nas, bo my nie żyjemy dla siebie, żyjemy dla innych. I mamy być właśnie tym światłem świata dla innych, żeby inni patrząc i doświadczając naszej modlitwy, naszego oddania się Panu Bogu i naszej ofiary, potrafili się zbliżyć do Boga, który